Siemanko widzowie, witajcie na kanale Mela i Jej Świat. Dzisiaj Wam opowiem, jak oswoić chomika. Oswajanie chomika to bardzo ważny proces, ponieważ od tego procesu zależy, czy chomik będzie nas lubił, czy nie. Więc mój chomik jest już oswojony, bo już go oswoiłam. Teraz Wam pokażę, jak to mniej więcej robić. Jak chomik przyjedzie do nas już do domu, to trzeba mu dać 3-4 dni spokoju, żeby się oswoić z klatką i z otoczeniem, ponieważ to dla niego wielki stres, ponieważ zmienia miejsce zamieszkania. No i po prostu się stresuje. Jak miną te 3 lub 4 dni, może nawet mniej albo więcej, kto tam chce, zacząć jakby, nie wiem, coś robić w klatce ręką, coś przestawiać i on po prostu jakby przyzwyczaja się, że do ruchu człowieka, co nie? A potem zacząć już na przykład dawać rękę. Ja po prostu, moja migdałka mnie gryzie, no i po prostu ma ostre pazurki, dlatego ja robię to w rękawiczkach. Można po prostu dać rękę, włożyć rękę, ona wtedy wejdzie na nią. O. Można spróbować ją podnieść. Właśnie. No i nie bierzcie chomika od góry, ale o podnoszeniu chomika nagram inny odcinek. Co jeszcze? No, każdy chomik ma jakby inny charakter. Jeden chomik może się bardzo długo bać, można na przykład 2 miesiące można 2 miesiące oswajać chomika albo 2 dni. Migdałka bardzo szybko się oswoja, ponieważ już pierwszego dnia właziła mi na rękę.
<laughs> No, a poza tym ona nie była taka najmłodsza w tym sklepie zoologicznym, ponieważ miała już 9 tygodni, i poza tym była przyzwyczajona do dotyku człowieka, ponieważ te panie w sklepie zoologicznym ją po prostu brały na ręce i wkładał do tego transporterka. Dlatego jest taka towarzyska. Pokażę Wam teraz, jak ją podnoszę. To jest taki sposób, kiedy już chomik jest oswojony. Daję palec i ona się na niego wspina. Moja migdałka po prostu mogłaby występować w cyrku. No, zejdź. No więc tak wygląda proces oswajania chomika. I rasa chomika nie zależy od charakteru. Może po prostu, bo ja miałam chomika dżungarskiego wcześniej i po prostu, no i nie lubiał mnie, po prostu bardzo się mnie bał w ogóle. Więc jak chciałam drugiego chomika, to stwierdziłam, chomika dżungarskiego już nie będę miała, chcę mieć syryjskiego. Bo myślałam, że każdy chomik dżungarski jest taki strachliwy, ale jak widzicie, mam dżungarskiego i to nie zależy od rasy. Po prostu każdy chomik jest inny. No, dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnych odcinkach. Pa!